Ej, ale zastanówcie się. Jeśli w szkołach nie uczą, jak się płaci podatki...
Po co mamy je płacić?
No właśnie, bo to nie jest wiedza praktyczna, a skoro to nie jest wiedza praktyczna, to jest niepotrzebna. Ale 104 jej zadałem.
No ale według zasad gier strzał głowy nie oznacza śmierć. Jeżeli tak by było w prawdziwym życiu, to Johnny F. Kennedy nie zginąłby od strzału głowy.
Jezus To była snajperka, na pewno by zginął.
Reyna, Reyna. Do you want Vandal? Sell Spectre. No fucking idiot.
Przestań śpiewać.
To nawet nie był śpiew, to był okrzyk godowy. Nie, po co ja w sumie mówiłem te słowa z okrzykiem godowym?
Inflacja 36. Jedziemy za zakupy, kurwa, 30 zł, benzyna, prawie 4 dychy, inflacja, prawie do nieba.
benzyna prawie 4 dychy.
Jestem, kurwa, biznesmenem. Reprezentuję biedę, mam dość, wyjeżdżam. Na zachód, na zmywak albo szparagi.
Tak, ja już defuję. <clears throat> Bo wiedziałem, że ja już defuję.
O.
Dobra, defuj se, defuj se.
No wystaw łeb, please. Zrób to dla tatusia. Jeszcze moim drzewem! Buga, buga, zjedźcie mi uda.
Co? Jak to mnie widziało niby? The fuck?
No bo ten kawałek był niezasłonięty.
Nie, całe było zasłonięte.
Nie było całe!
Całe.
No kurwa, nawet tam widzieliśmy pakę, nie było całe! Kurwa, co ja wiesz co, wstaw to na filmik, kurwa, i pokaż Cytrynowi, że kurwa tam była wnęka.
Ja też.
Twoja postać się to dosłownie człowiek ze stali jak z Deadpoola. Będę ci łapał tak za dupę jak Deadpool.
Cyan.
Cicho.
Pistolet.
Możecie mi zraportować.
Nie, nie baw się.
Nagle dostałem.
Plecy ci robi.
Jak ty tam szybko tak weszły.
Dobra, lecę po Ace'a. Nie no jak?
O, mamy rundę 6-9.
Cyan, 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 gdzie stoisz? Cyan, cyan. Tu jest. Cyan, weź to strzelaj, co ty gra? Czym ty grasz? Tutaj jest prawdziwa broń. Moje. No. Ulepszone. Cyan, a jeszcze coś ci pokazać, nie? Bo to jest mój skin, nie, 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 nie. Co ty za guardiany trzymasz? Łap, synek. To są bronie. To jest przyszłość.
Ale jak on się na mnie spojrzał.
Nie sięgnę go. Ej, nie sięgnę! Co?
No ale
Ej, my chodzimy razem. A bo oni są na ty, dobra, chodzimy.
Sage. Nie, znowu nam dało upośledzoną Sage, naprawdę. A, przepraszam. Przepraszam, ty, ja nie chciałem.
Znowu dało nam upośledzoną Sage.
Ulecz.
Boyfriend? Mam u ciebie branie.
Nie.
No nie, nie jego.
No to teraz wysłać do Sarci i powiedzieć, że biorę jej brata.
Co?
Dobra, od razu mówię, nie? Jak Cyjan będzie sam ostatni w drużynie na ileś tam osób, to zaśpiewam. Ej, w ogóle taka beka, nie? Bo znalazłem mój spis mojej piosenki, którą sam wymyśliłem, nie?
No.
I zapomniałem, że ona kurwa jest na całej kartce A4 zapełniona. To będzie długa piosenka.
Piszesz piosenki? Ty piszesz piosenki?
Takie.
Zostaw mojego sprzęta!
Ja ci nie sprawdzam w gaciach.
Tam jest Sage. Nie ma
Raze jest na górze tam, no na górze jest.
Tutaj?
No, tam jest Raze. Raiden, remember.
Dobra,
Abortion costs $500. Condom costs $5. Big gay Raiden.
I co ja teraz całe Chiny wiedzą, że tu jesteś.
Nie, wino mi się skończyło, gdzie jest dolewka? Nie na tym.
Dzięki, Cyjan.
On tego nie ogarnie, że tu siedzę, nie?
Nie.
Daję 5 zł, że nie ogarniesz, że tu siedzę. Ach tak, napierdalaj więcej. Harder daddy.
Ale chuj nie ogarnął.
Out of range. Out, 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 out.
One enemy remaining.
I'm out of here.
I got spike.
Skąd miałem niby wiedzieć, że to nie jest skanowalne?
Bo jest ze stali!
Bo jesteś gejem.
To jest metalowe pudło! Skanowałeś kiedyś metalowe pudło.
To jest aluminiowe!
Aluminiowe, tylko nie pomalujesz, kurwa. A ty w to strzelasz.
Ale nie pomaluję!
Jaka paznokcie dziwne. Żółte paznokcie mam. Widziałeś?
Co?
A masz ryj to.
Defenders win.
Nie.
Jak poleciała!
Kurwa, coś tutaj nie mogę mnie trafić.
Spike planted.
Brawo, ja biegnę do Kupsona.
One enemy remaining.
Dobra, lecisz po Ace'a, lecisz po Ace'a.
Próbuję uciekać.
Pięknie. Dopiero
Że...
Let's go!